Cześć, dzisiaj przygotuję dla Was biszkopt jogurtowo-kokosowy. Zaczynamy od przygotowania kokosu. Będziemy go prażyć na suchej patelni bądź w suchym rondelku, cały czas mieszając. Potrwa to około 2-3 minut. Chodzi o to, abyśmy poczuli, że wydobywa się z niego intensywny aromat. Teraz rozpoczynamy przygotowanie biszkoptu, a w międzyczasie kokos niech nam się studzi. Wbijamy 4 całe jajka. Do tego dodajemy jedną szklankę cukru i miksujemy do momentu uzyskania puszystości. Kolejnymi składnikami są szklanka mąki oraz pół łyżeczki proszku do pieczenia. Wszystko ze sobą porządnie mieszamy, tym razem na gładką masę i dodajemy składnik, którym jest 400 g jogurtu brzoskwiniowego. Właśnie ten jogurt sprawi, że cały biszkopt będzie dawał takie złudne wrażenie, że jest sernikiem, a nie biszkoptem. Będzie naprawdę wyjątkowy. Teraz mieszamy ponownie wszystko ze sobą. Dokładnie. No i dodajemy przestudzony kokos. Teraz będziemy mieszać, ale już za pomocą łyżki bądź jakiegoś przyrządu, który posiadacie do mieszania. Wymieszamy dokładnie. W międzyczasie nagrzewamy piekarnik do 180 stopni. Przelewamy masę do formy i wstawiamy do piekarnika na około 50 minut do godziny, sprawdzając patyczkiem stopień wypieczenia. Nasz biszkopt się już upiekł. Jest bardzo puszysty i delikatny, no i naprawdę daje posmak sernikowy. Jest zaskakujący w smaku, bardzo smaczny. Tak wygląda nasz biszkopt. A po więcej przepisów zapraszamy na www.jedzonko.blogspot.com. Życzymy smacznego! Zachęcamy również do polubienia nas na Facebooku, a także do subskrypcji naszego kanału YouTube.